Pieniądze na działania dla młodzieży, dla jednostek OSP, dla sołectw, ale i dla seniorów. W Gąbinie podpisano właśnie kolejne umowy na dofinansowanie nowych projektów.
To bardzo duże wsparcie z środków województwa mazowieckiego dla samorządu miasta i gminy Gąbin. Tak wszechstronne wsparcie w wiele przedsięwzięć jest niezwykle ważne, bo ono dotyczy zarówno tych przedsięwzięć dotyczących najmłodszych, młodzieży, dzieci naszych szkół, placówek, ale także i seniorów i tych, którzy są w pełni aktywności swojego życia.
Samorząd Gąbina potrafi aplikować i dobrze wykorzystywać środki, mówi marszałek Mazowsza.
Burmistrz Krzysztof Jadczak, ale też i Rada są bardzo aktywni w pozyskiwaniu tych środków, zarówno z naszego budżetu, ale też środków europejskich. I widać, jak bardzo ta gmina na przestrzeni tych ostatnich 25 lat się zmieniła. No i mamy w tym swój udział.
Wsparcie trafi także do strażaków, m.in. do jednostki OSP z Gąbina. To m.in. dofinansowanie remontu strażnicy.
Naprawa elewacji na tym budynku, w którym się znajdujemy, czyli naprawa ubytków, malowanie. No, budynek jest leciwy i taka naprawa jest mu wskazana. Także część środków mamy własnych, znaczna część Urzędu Marszałkowskiego. Także liczymy, że projekt do maja będzie zrealizowany, czyli Dzień Strażaka będzie już z odnowioną strażnicą.
W sumie podpisano 9 umów, wszystkie podczas walnego zebrania oddziału miejsko-gminnego OSP w Gąbinie. Jednym z druhów jednostki w Gąbinie jest marszałek Adam Strudzik. Była to również okazja do wręczenia mu odznaki za wysługę lat. Wsparcie działań strażaków to nie wszystko. Burmistrz Krzysztof Jadczak podpisał również umowy na projekty skierowane do seniorów. Kluby działające w Gąbinie aktywizują wielu seniorów, którzy, jak sami podkreślają, mogą nadal realizować się, a co najważniejsze, czują się potrzebni.
Przede wszystkim największą potrzebą osób w moim wieku czy w naszym wieku jest to, żeby się móc spotkać, żeby móc gdzieś przyjść, porozmawiać, wypić herbatę, podzielić się swoimi doświadczeniami. To jest bardzo ważne i to się dzieje. Ale też są zainteresowania plastyczne, robimy różne rzeczy, kulinarne, mamy możliwość coś, czy upiec ciasto, czy zrobić jakąś potrawę ciekawą, czy się nią podzielić. Ostatnio odkryliśmy Możliwości pójścia na basen, Podolanka jest już otwarta, więc staramy się tam bywać. Rehabilitacja, czyli no, to, co jest dla zdrowia potrzebne przede wszystkim. Tego nam trochę brakuje, bo no tutaj by się przydał jakiś rehabilitant, który by te zajęcia prowadził, no ale to nie jest łatwe, są kosztowne najczęściej zajęcia, więc nie wiem, jak to się uda zrealizować, ale tego jest naprawdę wiele.
Wsparcie działań seniorów to nie wszystko. Samorząd pozyskał również środki na działalność Młodzieżowej Rady Miasta i Gminy Gąbin.
Aktualnie dostaliśmy dofinansowanie, dzięki któremu będziemy mogli spełnić takie potrzeby aktywnego spędzania czasu. Zorganizujemy rajd młodzieży, w którym będą uczestniczyć mieszkańcy Gąbina, szczególnie ci w wieku 14-25 lat. Będą również szkolenia dla Rady Młodzieży, żebyśmy mogli prężniej działać i żeby nasze możliwości były większe, żebyśmy wiedzieli, na czym to polega. Będzie również zorganizowana wycieczka do Zamku Belwederskiego i Zamku Królewskiego. Więc myślę, że to jest taka fajna opcja, fajna rzecz, którą możemy zrobić dla naszej gąbińskiej młodzieży.
Obydwie rady, zarówno seniorów, jak i młodzieżowa, zachęcają do spotkań, by wspólnie realizować ciekawe projekty dla mieszkańców miasta i gminy Gąbin. Dodajmy, w ramach podpisanych umów jest także dofinansowanie na modernizację Orlika w Gąbinie, świetlicy wiejskiej w budynku Domu Ludowego w Topólnie, budowę placu zabaw w Starym Kamieniu, montaż oświetlenia ekologicznego na terenie sołectw Borki, Nowy Troszyn i Rumunki. Są także środki na zapobieganie bezdomności zwierząt w gminie Gąbin. W sumie samorząd Gąbina pozyskał ponad 800 tysięcy złotych.